Cześć wszystkim, witam Was na kanale PixeLove R P G. Ja nazywam się Pixel, dzisiaj jest dość nietypowo. Nie mam przygotowanego żadnego materiału, ponieważ przyszła do mnie paczka z Hengala, tak, z wydawnictwa Hengal. I dzisiaj będę robił, robił e, unboxing, tak. Jest to, jest to wspieraczka z, z, z Warlocka, tak, ze Wspieram to, e, która w marcu chyba się zakończyła sukcesem i, i, i dopiero teraz do mnie, do, dopiero do mnie teraz przyszła. Także <clears throat> dzisiaj będziecie patrzeć mi na ręce dosłownie, że tak powiem. O. Mm. Dobra, to już w dłoń. Mhm. Jak widać, <clears throat> zapakowana jest w... No, pierwsze opakowanie to jest koperta, ale ma logo, ma naklejkę właśnie z, z logo Hengala, tak więc no, jeżeli byłaby uszkodzona czy coś, to raczej tak, raczej nie, nie byłoby wiadomo, czy, czy zostało po prostu przepakowywana, czy, czy też nie. No i mamy standardowy kartonik. Standardowy kartonik. I co my mamy w tym, że Warlocku? Sakieweczka, tak, z logo Warlocka. Przydatna rzecz. <clears throat> Eee, tak. Eee, ekran, ekran mistrza gry w, w małym formacie, w małym formacie. Hmm. Zaraz zobaczę. Hmm. W środku powinny być, powinny być oczywiście skrót zasad dla mistrza gry. Tak, o, o, mamy nawet, mamy nawet karteczkę z logo, tak.
Eee, dobra, w środku powinien być, być zbiór, zbiór zasad. I co my tu mamy? I oczywiście jest, tak? Jest, jest zbiór zasad, ym, tabela przedmiotów, gniew zaświatów, y, broń, tak, czyli ekwipunek, ym, dwa K sześć plus odwaga, jakieś testy, krytyki, skrót zasad i imiona popularne. Tak? I popularne imiona. Dobra. Yy, za ekranem oczywiście raczej się nie, nie, nie schowamy, tak? Być może kości albo jakieś notatki, ale no, nas będzie raczej widać. Yy, Dalej mamy cuda i klątwy, tak, czyli dodatek. Yy, I co tutaj jest? Mm, amulety, pancerze, inne magiczne przedmioty, różdżki, czyli, yy, czyli generalnie no magia, tak? Dodatek o magii. Wejdź do przeklętego świata nekromancji. O, czyli, czyli mamy tutaj też coś z, z nekromancją, tak? Ze wskrzeszaniem, z nieumarłymi. O, i co jest ciekawe, jest to czarna, są to czarne, tak, y, limitowane edycje, tak, na, na crowdfundingu. Wow! Czy to Cthulhu? No, <clears throat> ciekawe. Zaraz zobaczymy, co tam będzie w środku. Tak, czyli mamy artefakty, bronie, klątwy, nekromancja, mutacje, yy, słowo wstępu. A, tu chyba będzie dobrze. Słowo wstępu. Oj, chyba, chyba się nie, nie, nie da rady. Ciekawą czcionką, fajną czcionką jest to napisane. Hmm, oczywiście czarno-białe, tak? Jest, jest, są podręczniki, ale, yy, ale no, wytwarzanie magicznych przedmiotów. Mhm. Mutacje, nekromancja, przyzywanie martwych. O wow.
Zaklęcia nekromantów, tak, księgi i zwoje. Tak, mamy pancerze, mamy, mamy osobno, yy, tak, osobno na, na pancerze, tak, te zak- zaklęte przedmioty, tak, artefakty mamy osobno amulety, tak, osobno są, są pancerze, yy, księgi i zwoje, chyba dalej powinna być broń, yy, przedmioty, przedmioty, mikstury, ale broń też chyba powinna być. Gdzie jest broń? Gdzie jest broń? O, są osobno pierścienie. Hmm. Kostury. Wow, różdżki. Artefakty i... Ach, są. A, są, ale to już nie to w broniach po prostu. Mhm. Już nie w artefaktach, tylko po prostu broń. No, dobra. I, i, i dalej mamy, dalej mamy mutacje, nekromancję, jakieś, jakieś um, klątwy, czary jakieś nekromanckie, wskrzeszenie zmarłych i tak dalej. Mutacje, no cóż, co mogę powiedzieć, no y, Warhammer, tak, na innych, na innej mechanice. Dobra. Y, dalej mamy dodatek Królestwo, tak, czyli e, suplement, tak. E, dziennik, opis świata. No, czyli, czyli generalnie ym, lore, tak, czyli świat, świat gry, tak, opis, królestwo. No tak. W Warhammerze było Imperium, tu mamy królestwo. Tak. Oczywiście czarno-białe, tak. Yy, limitka jest. I otwieramy. Yy, I w środku wita nas czaszka. Czyli, czyli no, powinno nam raczej pokazywać, co to za, co to za zepsuty świat, tak? Królestwo, Wielka Droga, Złota Jaskinia, Wzgórza. Tak wygląda mapa, tylko nie wiem, czy to jest mapa całego królestwa, czy, czy tylko, tylko części, no bo to tak trochę, trochę dziwnie by było, gdyby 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 to było takie małe. Zaraz sprawdzę, ale, ale no niestety chyba, chyba tak właśnie jest. No, to jest chyba mapa całego, całego królestwa. Mhm. O, mamy dziennik, tak. Kultura. Okej, czyli, czyli okej, to co się dzieje w pobliżu bohaterów. Ym, dobra, są jakieś, jakieś historie, są jakieś opowieści. Kraina Wieczoru. Mhm. O, mamy tutaj coś o goblinach. Opis miasta. Tak, stolica. Wesselburg. Ciekawe. Yy, Złota jaskinia. Mhm. Czyli mamy tutaj po prostu, tu są po prostu opisy tych, tych yy, miejsc, tak? Złota Jaskinia, yy, tu jest Fesselburg, tak? Królewski Las, yy, Rebek, Jezioro Go, Gosenham, tak? Czyli, czyli po prostu dalej, dalej mamy, dalej mamy, a właśnie, tu jest coś takiego, tu jest, a, jest rzeka Wesen, mamy, no powiedzmy, że trójwymiarową mapę, mapę, yy, to jest akurat, to jest akurat ponury Bickerstaff, jejciu. Może te, te niemiecko, niemiecko brzmiące nazwy. Ach, no tak, nawet, nawet to jest po prostu Warhammerowe. Tak. Yy, tu mamy opis miasta. Okej. Wielki targ. No ale w sumie to tak zaraz. Zaraz, zaraz. Tu jest. Tu jest. Um, tu jest, tu jest, tu jest, kurczę, opisane, że, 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 że Fesselburg.
Że Fesselburg jest, jest, um, Fesselburg jest, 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 jest yy, centrum królestwa, tak? Yy, I trochę mnie rozczarowało to, że skoro to jest centrum królestwa, to, to, to dlaczego no nie ma mapy tego, tak? Fesselburga. Tak? Tylko jest, jest tylko opis. Tak? A mapa jest jakiegoś, yy, no jakiegoś tam miasta, tak? No spodziewałem się bardziej. No ale nic, no musiałem się zapoznać z, z, z dodatkiem, tak, żeby, żeby wiedzieć, może, może to, to, to miasto z ten ponury, ponury Bisk, Bisker, Staff, może, może tam się jakoś dzieje akcja, tak, z tego może tam są jakieś przygody w królestwie, nie wiem, zobaczymy. O, mamy, co my mamy? Mamy gazetkę, tak? No tak, no tutaj też jest dostrzegacz feselburski, a a okej, dobra, dobra, zwracam honor. Nie. No, tu, tu znowuż mapa tego, tego Biskerstaffu, tak? Eee, karta postaci. Dosyć prosta, tak? Mieści się na tak, A piąteczce bodajże. Mamy właśnie, mamy kilka, kilka kart postaci. Mamy pocztówkę. Gdyby ktoś chciał... Przygoda jest tutaj. Okej. Fajnie, dobrze wiedzieć. Tak. Hmm. Tu mamy Królestwo Fesselmark. Tak. Czyli to jest chyba, to jest chyba kraina, w której mieści się stolica. O kulcie? Co to jest o kulcie? O, to jest jakaś gra fabularna. Ciekawe. Hmm.
O, wow. Tak. Tutaj z kolei wcielamy się w pomagierów kultystów. Tak, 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 tak więc tak, tak wyglądają te pomniejsze dodatki, tak, do Warlocka. I podręcznik główny, tak. Edycja polska, oczywiście czarna, limitka. Ojejciu, jejciu. Zaraz zobaczymy, co czeka mnie tu. O. Dobra. Tak. O S R. Mhm. Znowuż mamy królestwo, tak? Czyli to, to, tą mapkę z, z poprzedniego. Um, no, w miarę prosty się wydaje. W miarę prosty się wydaje podręcznik, tak? Tworzenie postaci, ekwipunek, bogowie, zasady, profesje, zaawansowane, walka, magia, bestiariusz, mistrz gry, dodatek i prof-, dodatek pierwszy, tak? Profesje, karty, postaci i indeks. Tak? Jest tak jak podobnie jak tam, to są czarno-białe. Bohaterów. Szczęście, wytrzymałość. No tutaj, tutaj yy, rzucamy yy, te dwudziestkami, tak, w tym systemie, zresztą podobnie jak w Warpstarze. Yy, tworzenie bohaterów. Umiejętności poszukiwacza przygód, tak, mamy tutaj spis umiejętności, tworzenie, aha. Pierwsza, czwarta, sze-, sześcioma kośćmi się rzuca, żeby, żeby wybrać, żeby wybrać profesję, tak, wylosować, tak, i, i potem rzuca się sześcioma, tak, i, i potem z tych sześciu wybiera się jedną, tak. No, w Warpstarze chyba czterema się tylko rzuca. No i tu dalej mamy o, opis, opis, yy, o, niziołek. Niziołek, tak? Mistrz ciast. A, serio?
Wow. Strażnik rodu. No, dużo, dużo profesji tutaj yy, pokrywa się z tymi z tego, z Warhammera, albo są, są inspirowane, ale yy, no i tam to nie, akurat nie, nie przeszkadza. Mechanika dużo prostsza, tak? Mniej, mniej zasad niż, niż w Warhammerze. E, dobra, tworzenie bohaterów, e, zasady gry, tak? Reputacja, odwaga, strach, rozwój postaci, magia. O wow, leczenie, broń, walka. No, muszę powiedzieć, że mm, no, jestem zaintrygowany. Jestem zaintrygowany. E, mm, Czy zrobię recenzję? Możliwe, że zrobię recenzję, aczkolwiek y, w pierwszej kolejności chyba bym może poprowadził jakąś sesję w tym, tymże systemie, tak? Eee, Szeptucha. O, tylko dla kobiecych postaci. No. Tak. No nic, no zobaczymy, tak? Zobaczymy. Yy, Jest potencjał. Myślę, że będzie grane. Myślę, że będzie grane. Jedna sesja, tak. Yy, Możliwe, że nawet, yy, że nawet wrzucę na YouTube'a, na kanał. Yy, I, i chyba to tyle, jeśli chodzi o, jeśli chodzi o, o Warlocka, tak. Mm. Nic tu więcej nie ma, tak. E, także no. Uff. Także to tyle, nie? Zrobiłem, co miałem zrobić, tak? Nie, nie skaleczyłem się przy tym, tak? Cię tnąc nożem, więc jest na plus. Eee, wiem, wiem, czego im brakuje. Kostek. No. Kostek mi brakuje. Do Warpstara były, były dołączane. Nie, nie pamiętam, czy, czy to kupowałem, czy, czy coś, ale, ale no tak. Było, było.
Pamiętam, że, że, że były kostki, więc no fajnie było, gdyby, gdyby zrobili jakieś takie klimatyczne do, do tego. Może, może są, nie wiem. Może są, nie wiem. Wspierałem to kilka miesięcy temu i, i tak naprawdę no poza tym, że poza tym, że, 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 że czekałem, to, to jakoś nie, niespecjalnie się um, interesowałem. Zajmowały mnie inne, inne rzeczy, R P G, ale no na pewno jest, no ma potencjał, tak? Ma potencjał, jeżeli to jest, no, powiedzmy, że klon Warhammera, tak? To, to myślę, że, że, że żebym zagrał, tak, poprowadził. Mm. No i jeżeli jest to tak mechanicznie skonstruowane jak Warpstar, to, to, to na pewno to zrobię, tak, bo mnie, bo mnie w sumie Warpstar bardzo, bardzo zachęcił. Niestety nie udało mi się na razie znaleźć graczy, ale wszystko, e, wszystko jeszcze przede mną. Także e, no dwadzieścia, nie, dwadzieścia parę minut. Chyba najdłuższa ta, najdłuższy materiał na razie. Eee, tak, chyba naj, najdłuższy materiał na razie. Dobra, no to trzymajcie się na razie i, i cześć.
Jeśli podobał Wam się film, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu. Dajcie znać też, co według Was powinienem poprawić w następnych filmach, by oglądało się je przyjemniej. Także dzięki za odwiedziny na kanale, zachęcam do zostawienia subskrypcji, aby być na bieżąco. Zapraszam też na fanpage na Facebooku, link znajdziecie w opisie tego filmu.